Podobnie jak ty, trafiam na kanały osób z dużą, a nawet bardzo dużą liczbą wyświetleń, gdzie znajdują się różnego rodzaju przekazy. Ale gdy pytam siebie, co ty na to? Co sądzisz o tych przekazach? Otrzymuję odpowiedź. Odpuść słuchanie innych. Posłuchaj siebie. I dla ciebie również mam przekaz. Nie słuchaj mnie, posłuchaj siebie. To, co ja powiem, ma być jedynie iskrą, która spowoduje, że ty zaczniesz słuchać siebie. Na wstępie mam do ciebie prośbę. Odrzuć ocenianie tego, co powiem. Możesz się z tym identyfikować lub nie, ale odrzuć ocenianie. Mówienie dobre lub złe jest etykietą. Jeśli ją przykleimy, to nie będziemy nawet próbować zrozumieć tego, co do nas dociera. Dlatego proszę, słuchaj i przepuszczaj przez siebie płynące do ciebie informacje. Niech wpadają jednym uchem, a drugim wypadają. Nie łykaj wszystkiego, co do ciebie płynie. Odrzuć utarte schematy, które ciebie otaczają i ograniczają. Zobaczysz wtedy, co zadzieje się w twoim wnętrzu i co tam zostanie. Spójrz i wejdź w głąb siebie. Zapraszam Ciebie na mój kanał, gdzie powiem Ci, jak odnaleźć siebie.